Federacja Przedsiębiorców Polskich uczestniczy w międzynarodowym projekcie związanym z łączeniem życia zawodowego z życiem prywatnym u pracowników. Jest to koncepcja work-life balance, która właśnie polega na tym, aby doskonale łączyć swoje obowiązki zawodowe z życiem prywatnym, często rodzinnym, sprawowaniem opieki nad dziećmi czy też nad osobami starszymi, chorymi. Ten projekt jest o tyle interesujący w obecnej sytuacji, że wychodzimy z kryzysu spowodowanego koronawirusem. Wiele firm, wielu pracodawców będzie dążyło razem ze swoimi pracownikami do tego, aby odbudować kondycję firmy i to może wiązać się z dłuższą pracą w ciągu dnia. A zatem pojawia się pytanie, jak zapewnić sobie odpowiednio opiekę, czy też wykonywać obowiązki ze sfery prywatnej, zwłaszcza jeżeli chodzi o opiekę nad dziećmi czy osobami starszymi. W związku z tym monitorowanie i wprowadzanie różnych elastycznych rozwiązań w firmach jest bardzo dobrym rozwiązaniem, żeby pracownicy mogli wykonywać swoje obowiązki, a jednocześnie sprawować zadania, które wiążą się z życiem rodzinnym. I takie elastyczne rozwiązania firmy powinny wprowadzać i przede wszystkim uświadamiać należy pracodawców, że mogą stosować elastyczną organizację pracy, elastyczny czas pracy, że pracownik może pracować zdalnie, na odległość, że są odpowiednie środki technologiczne, przede wszystkim komputeryzacja, cyfryzacja, dostęp do internetu, że możemy zwłaszcza w sektorze usług taką pracę wykonywać, a jednocześnie wypełniać swoje obowiązki prywatne. Nie wszyscy pracodawcy, zwłaszcza z sektora małych, średnich przedsiębiorstw, mają świadomość, jak interesujące są rozwiązania, które mogą być wykorzystywane już w obecnie obowiązującym prawie pracy, ale również na podstawie dobrych praktyk, innych rozwiązań z krajów zagranicznych możemy takie rozwiązania wprowadzać, aby rzeczywiście móc z jednej strony efektywnie pracować, wydajnie, ale też nie kosztem swojego życia prywatnego i rodzinnego.